Tak jest, widzowie, otrzymałem od Epic Games prezencik świąteczny, mianowicie, zobaczcie, co mamy aktualnie w sklepie, kompletnie, ale to kompletnie nic nowego, wszystko, co było lub co już po prostu widzieliście, a w mojej szafce są trzy skinki, tak jest, trzy skinki, które dopiero dzisiaj albo jutro pojawią się w sklepie, mianowicie ten, ten i ten. Obstałem, że to będzie jakiś pakiet, ale no worth go kupować, bo jest rybcia. No oczywiście sami zdecydujecie, co nie? Ja tutaj nie zachęcam, ale jak kupujecie już, to kodzik Jacob i mam dla was aż 10 kilofów minty do rozdania, ponieważ Epic również mi dało taki prezent dla was, więc jeżeli chcecie je wygrać, to łapa w górę, subskrypcja z dzwonkiem, kodzik Jacob, tak jak już tutaj pokazywałem. No i będziecie musieli mi odpowiedzieć na parę pytań w komentarzu, jakich to się dowiecie w trakcie oglądania odcinka, a ja lecę z challenge'em, gdzie muszę wygrać tylko i wyłącznie prezentami w Fortnite, więc będzie ciekawie. Plan jest dosyć prosty, ponieważ powinienem wylądować jako pierwszy tutaj, ale ja kompletnie nie wiedziałem, gdzie jest choinka na tych potnych piaskach, bo w sumie to jeszcze nie widziałem tutaj wcześniej, więc nie będę pierwszy tam, ale może i tak uda mi się cokolwiek zgarnąć. Proszę bardzo ładnie o to. Dobra, chłop już leci ze mną na bank, minimum jeden. Dobra, leci ich więcej. Skrzyneczkę otwieram. Dobra, SPM. Infantry Rifle? What? What? Wait, what? A ten item wrócił i FAMAS, czyli będziemy mieli grę bez pompy. Dobrze, że jest jakaś rybka jeszcze dodatkowo tutaj, jeżeli chodzi o leczonko, bo leczonko mogę. Oczywiście tego już nie podnoszę. No to gra będzie bardzo ciężka. Powiem wam szczerze, że będzie bardzo ciężka. Pierwsze pytanko, jeżeli chodzi o kilofy minty, to jaki jest wasz ulubiony kilof w Fortnite'iku? A ja już próbuję ogarnąć, gdzie są ludzie. W ogóle to jestem tuż po Winter Royalu, więc jak byłbym troszkę tutaj jakiś tutaj nieogarniający czy coś, to wiecie, no troszkę już grałem w grę komputerową. Pozdrawiam wszystkich streamkowiczów, ale to te depsy są piękne po prostu. Uwielbiam tą broń. Nie no, ta broń to powinna być tutaj na zawsze. Dobra, niczego więcej nie mogę sobie oczywiście wziąć, niestety. W końcu nam się w ogóle udało wygrać kasik, jak ktoś nie był na streamku, taki spoiler, więc fajnie. Czekajcie, coś ludzie. Tam są, chyba tak, albo chyba nie. Dobra, podbijam do tych. Raz się żyje, dzień dobry, czy tutaj ktoś jest? O kurde, chłop z RPG-iem. Bardzo źle, bardzo źle, chłop z RPG-iem. Chłop ma 2 HP! Kto mi zabrał fraga? Gościu, nie żyjesz już. W ogóle też jestem ciekawy, jak ludzie będą reagowali na skinka, bo nikt go nie ma i oni go jeszcze nie mogli widzieć. Więc to też musi być takie, wiecie, no dziwne trochę, że nagle jest skinek, którego nie ma. Gdzie jest ten chłop, który mi zabrał skinka? Znaczy fraga. Tutaj. 3, 2. Czemu on strzela do mnie z blastera? No come on! Byku, to się chyba leczy, ale nie wiem. Czemu ty grasz blasterem? Czemu tu mnie coś bije? Ryba, ryba, ryba. Okej. Okej. Okej.
Okej. Dobra, dobra, dobra. Leży. Zarąbiście. Idź stąd. Idź stąd powiedziałem, no bardzo ładnie to powiedziałem, no. Okej. Nie mam maców. No idź stąd. Ty, on do mnie nie strzelił. Aha, może tak właśnie zareagował człowiek na mojego skinka. Popatrzył, mówi ty. Co za skin? I mówi, to nie strzela. Jakby tak ludzie reagowali, to nawet bym szanował. I bym częściej prosił o takie prezenty. Halo, Epic. Nie no, przecież gościowi dałem taki damage. Ta broń powinna wrócić na stałe. O, leży. No i łatwo, ale Mako 3. Chłop wyjdzie i dostanie dokładnie to samo. O, albo nie dostanie, bo jest mądry i się zabuduje. To druga możliwość. Halo? Gościu. Bo nie chciałbym ci musieć tego robić. Dlaczego ty musisz mi to robić? On też ma infantry rifle'a. Teraz już nie jest śmiesznie. Dobra. Dobra. Spadłem na dół i co teraz? No wychodź stamtąd, no! Jak mnie irytują tacy ludzie. A ja nawet nie mam aż tak dużo maców, nie mam pompy, więc też nie chciałem z nim musieć walczyć. Na blisko, ale chyba jednak trzeba. Z niektórymi się po prostu nie da inaczej. Dawaj, infantry. A może famas jakiś? No i famasik wleciał, okej. Na razie jest spoko, tylko na razie ci ludzie też tak mi się wydaje, że tak... No, bo powiedzmy, że ogarniali, ale tak średnio ogarniali. O, mam nową ofiarę, mam nową ofiarę. Dobra. To może jednak nie do końca taką ofiarę, bo chłop i umie się budować. I nawet dosyć szybko ogarnął, a ja mam 40 maców. On ma potki. Kolego. Przemyśl, zanim wychylisz. Powiedziałem, przemyśl, zanim wychylisz, dobra. Przemyślałeś. I to był twój błąd. Bo źle to przemyślałeś, łatwo. Nie no, ten infantry jest po prostu totalnym pogchampem dla mnie. Kolejne pytanko to jaka jest wasza ulubiona miejscówka? Tak a propos, ja w sumie nie wiem, jaka jest moja, chyba zalew, tak mi się przynajmniej wydaje. Strzelamy w niebo, może ktoś przyjdzie. Czy to tak działa? Chyba nie do końca. O jest, przyszedł. Byku, jak ja was w sekundę muszę wyjaśniać, bo nie mogę dać tym ludziom... Gościu jest pijany, ma jakiś laser gun. Już drugi tutaj. W ogóle ostatnio byłem na paintballu. Paintballu. Laserowym. I koleżanka mnie kierowała, ale to osoby na Insta widziały. Nie no dobra, gościu. Miałem się nie bić na blisko, ale nie umiem sobie z tobą poradzić inaczej. Bo mnie strasznie triggerujesz. Okej, stop. Dogadajmy się. Ja ci dam pana rybkę. Tylko nie psuj mi challenge'u świątecznego, który naprawdę nie jest łatwy, no. Dobra. Uuu, ktoś tu chyba jest łasy na skiny. Kolego, jesteś łasy na skiny?
O, kolego, wiesz kto kogo wyjaśnił, ja ciebie. Dzień dobry. Dobra. No a tak przy okazji tego lasergana jego. Pozdrawiam serdecznie Ninę. Dzięki za kierowanko na turnieju. W ogóle to było śmieszne, bo powiedziała mi, ej Kuba, przyjdź na tu i tu, zagramy sobie w to i to. A ja mówię, ok. Po czym przychodzę, jej jeszcze nie ma i jakiś chłop do mnie, o siema, jak się nazywa twoja drużyna na turnieju? A ja mówię, co byku? Jaka znowu drużyna? Na jakim znowu turnieju? On mówi, no turniej Częstochowy jest grany. A ja mówię, w co? W to? A on mówi, no w to. A ja, super, bo to mój pierwszy raz w sumie. A on, a, no to spoko, nie? On mówi, to się nie nazywasz nijaki, tu jesteś? Ja mówię, nie no, koleżanka przyjdzie i wszystko ogarnie. No i tak było właśnie. A, kolejne pytanko w ogóle. Jaki jest wasz ulubiony skin? I nie wiem, czy pytałem o to, czy graliście Winter Royala. Jak tak, to jak wam poszło i z kim graliście. To jeszcze to i to są wszystkie pytanka. A ja widzę kolejnego gościa, więc już nie truję. Nie no, chłopiec wyjaśniany. Szybkie 100 depsów dostał. Czemu to usunęli z gry? Przecież to jest najlepszy możliwy karabin, IMO. Nie rozumiem tego. Kochałem tą broń. Znaczy, kocham ją nadal. To jest miłość, która po prostu... Co się dzieje? Ale jesteś gościu bity. Dlaczego ty do mnie strzelasz w plecy? Ty, jeszcze ktoś do niego ładuje. Nie, to on ładuje do siebie? On jest jakiś dziwny. O, nie ma go już. No i fajnie. Mi się to bardzo podoba. Tutaj był ten jeszcze jeden ziomeczek. I nie wiem, gdzie on jest kompletnie. Dobra, już wiem, gdzie on jest. Tam. Ja bym zjadł tą apteczkę. Kolego, czy ty pikujesz? Nie. A może? Może jednak nie. Okej. Rozumiem. Boisz się. Jesteś bardzo skrytą osobą. Nie mam nic do tego. Teraz wychyli. Kurde, no. Jacob, czy mógłbyś kiedyś przewidzieć, co ktoś zrobi? Nie no, gość dostał sobie hedzika tako. Dobra, to ja się nawet mogę na blisko już podje... On ma pompę. On ma pompę. On wie, co robi. Stop. To jest ten gracz, którego się bałem na blisko. I on jest na blisko. I on wypił potki. I on ma jakiś laser gun dziwny, który mi zadaje kupę damage'a w ogóle. Co jest grane? Gościu, czekaj, ogarnij się. Uspokójmy emocje. Dobra. O nie, nie mam przeładowanego. Cyk. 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 No i co tam? Czy on nie ma maców? Strefa idzie. To jest problem. Dostał, on ma mało, on ma bardzo mało. Dobra, to da się wygrać. Ciastko. Ciastko! Mówię do ciebie, no. Jesteś dobry, ale nie możesz tego wygrać, bo ja mam skinka rybki. Czaisz, o co chodzi? Takie są zasady w tej grze.
Dawaj, dawaj, dawaj go. Ho, ho, w powietrzu tak o. Dobra, co masz, co masz? Bandaże na pewno masz, które chcę. Bo tylko to mogę. No i jakieś matsy ewentualnie, nie? Dobra, miał dużo matsów. Widzę człowieka. Tak, człowiek też mnie widzi, człowiek mnie nie widzi. Nie wiem, co się dzieje. Ty, co tak dziwnie hałasuje? Chłop ma... Nie, to nie chłop, to koło ratownicze. To ja teraz nie wiem, co się dzieje. Chłop ma, wiem, co chłop ma. Chłop ma granatnik i nawet nie wiem, skąd strzela. To jest bardzo złe. Proszę tak przestać robić. Ja go widzę. On jest na dachu. Stop. Nie, no nie, no pijani są ci gracze. Tu jest chłop. Co on robi? O, leży. No to fajnie, jak leży, to mi się to bardzo podoba. Nie, chłop... Jedi! Jedi, idź stąd! Ja nie wiem, jak się to kontruje w ogóle. Oglądałem to ostatnio u tego. U tych chłopów, jak oglądałem randomowych graczy. Przecież tego się nawet nie dało skontrować. O, tak. Chyba że w plecy. No idź ty, kurde! Najgorsze jest to, że mu się to nigdy nie kończy. To jest przerąbane w ogóle, totalnie. Ten chłop do mnie nie strzela z góry? Nie, to dobrze. Kolego Jedi. Wypiłeś moje potki. Kolega Jedi ma jeszcze granatnik. To już słabo z twojej strony, tak TBH. Okej, nie ma już potek, obstawiam. Kurde, no. Jest w mojej... Tak jest! Jest w moim boksie, miałem powiedzieć. Nawet mogłem go zatrapować. Ale potem powiedzieli mi byście, że nie Jacob. To już nie był ten item. Co się dzieje? To do mnie jakiś RPG leci? To brzmi, jakby to do mnie leciało. Ty, no chłop w ogóle z innej bazy. No nie mogę. Ci goście są pijani kompletnie. Tu jest jeden. A co robi ten drugi? O, biegnie, biegnie, biegnie. Ładnie, ładnie. Ty, byczku mój kochany. Prosiaczku. On miał jakiegoś różowego skina, nie? Czy mógłbyś się ruszyć? Ten stoi w boksie, jeden stoi pode mną. Coś jeszcze na mnie wysłał. Okej, granatnik. I turtlowanko do strefy robi. No ja szanuję bardzo. No dobra. Co teraz? Teraz to on nie żyje. No i to jeszcze bardziej szanuję, tak to be honest. Co z tamtym? A ty kurde, co ty robisz, ty? Agencik mały. Tamten teraz powinien piknąć. Dobra, piknął. Tylko nie mnie. Ej, nie no, ten challenge jest totalnie przerąbany. Ty pa, wariacik płynie! Leży. No zostałem 1v1. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale płyniemy. O nie, stop, ja tam nie będę mógł potem budować. Zapomniałem, że to jest za głębokie morze. To już w sumie ocean jest trochę, nie? Wiecie, ocean i te sprawy. Mam strefę.
Nie no, nie kolapsuj mnie, ty jesteś pijany. Pijany, pijany, pijany ziomek. Nie no, bo jak zaraz mi braknie maców, a chłop ma jeszcze RPGa, to się nie może udać, bo chłop ma RPGa. Dobra, dostał depsy i nawet mi nie zniszczył bazy dobrze. Teraz mi już zniszczył bazę. I co teraz? Dogadamy się? Chyba się nie chcemy dogadać. Znaczy, ja chcę, ale ty wyglądasz, jakbyś nie chciał. No da się budować. Właśnie to jest ten problem. Dobra, mam macy. Kozacko, wjeżdżam w ciebie. Wow. Dobra, dawaj. Nie mam pompy, ale w ciebie wjeżdżam. Nie, nie boję się. Ciastko mnie nie zje. Chyba. Halo, ciastko. Ile ty masz jeszcze tych maców? Bo to mnie bardzo ciekawi. Ja mam więcej ammo, czy on ma więcej maców? To jest ostatnie pytanie, widzowie, jeżeli chodzi o minty aksy. Dodaję jeszcze jedno w takim razie. Jest bardzo tragiczna sytuacja w tym momencie. Ja nie mam żadnych rybek, a ten chłop się wydaje mieć jakieś rybki. Dobra, stop, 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 rozwalamy to. Okej, to jest moje, by the way. Niech ta strefa się tu zamknie. Okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest? On jest tutaj. To jest moje. Czyli ja miałem więcej... A nie, bo on jest w tej. Nie dostałem damage'a, nie wiem jakim cudem. Okej. Wygrywamy to, widzowie, strefa challenge. Leczonko. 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 Wygrałem. Nie pytajcie mnie, co się właśnie stało, ale to się stało. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwonkiem, kodzik Jacob w sklepie i do następnych, trzymajcie się. Cześć!